Jezusa ma potężną moc. Ta pieśń oddawała chwałę Bogu i pokazywała realność tego, co dokonało się na krzyżu Golgoty. Najdrożsi, krew Jezusa ma potężną moc i cały świat musi o tym się dowiedzieć, że Jezus Chrystus zbawia, uwalnia i uzdrawia, że jest tylko jedno imię ponad każde imię, na dźwięk którego zegnie się każde kolano w niebie, na ziemi i pod ziemią, i każdy język wyzna, że Jezus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Najdrożsi, Chrystus powołuje nas wszystkich do tego, aby zanieść Ewangelię, która jest mocą Boga ku zbawieniu każdego, kto uwierzy, na krańce ziemi. Najdrożsi, każdy z nas jest w tym dziele niezwykle ważny i potrzebny. Każdy z nas, który uwierzył w Chrystusa, jest powołany przez Boga, aby zanieść to, to przesłanie pełne Ducha Świętego, że krew Jezusa ma moc. Najdrożsi, Pan Jezus powiedział, jeśli my będziemy milczeć, kamienie krzyczeć będą. My nie możemy, najdrożsi, milczeć. Gdy Pan Jezus zaczął swoją działalność, powiedział: Duch Pański nade mną, przeto namaścił mnie, abym zwiastował ubogim dobrą nowinę. Posłał mnie, abym ogłosił jeńcom wyzwolenie, a ślepym przejrzenie, abym uciśnionych wypuścił na wolność, abym zwiastował miłościwy rok pański. Gdy przyjęliśmy Chrystusa do serca, ten sam Duch Święty wypełnił nas. Pismo Święte mówi, świątynią Boga nie są budynki ani budowle, ale ludzkie ciało. Chrystus w nas, nadzieja chwały. Większy jest Chrystus, który jest w nas, niż diabeł, który jest na świecie. Kochani, ten świat tonie w grzechu i w śmierci. Szeroka jest droga na zatracenie, a wąska do nieba i niewielu ją znajduje. Ponieważ my, najdrożsi, mamy Ducha Świętego, tego samego, którego otrzymał Pan Jezus i mamy tą samą moc, która wskrzesiła Jezusa z martwych. Musimy zanieść tą niebiańską Ewangelię na krańce ziemi. Ja pragnę, kochani, zainspirować każdego z was, aby tam, gdzie jesteś, każdego dnia, w pracy, w szkole, gdziekolwiek, czy na ewangelizacji zorganizowanej, abyś miał palące pragnienie w głębi serca, aby Duch Święty przez ciebie dawał, działał, przez moc prawdy Pisma Świętego, przez moc Ewangelii, abyś był kanałem przepływu Bożej prawdy, abyś w miejsce Chrystusa poselstwo sprawował. Najdrożsi, za chwilę będziemy modlić się o Polskę i o Radom, ale najważniejszą rzeczą oprócz modlitwy jest to, aby w głębi twojego serca Objawiło się pragnienie zwiastowania Ewangelii w mocy Ducha Bożego. Sama modlitwa nie zmieni rzeczywistości tego świata. Najdrożsi, modlitwa jest bardzo ważna. Ale jeżeli nie będziemy głosić Ewangelii, ludzie nie będą zbawia- zbawiani. Ludzie idą szeroką drogą na zatracenie. Najdrożsi, teraz jest dzień łaski, teraz jest dzień zbawienia. Pan Jezus mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni jesteście, a ja dam wam ukojenie. Przyjdźcie i napijcie się żywej wody, po której nigdy pragnąć nie będziecie. Jak ludzie mogą się napić tej wody? Najdrożsi, my musimy pozwolić Duchowi Świętemu, który zamieszkał w nas, aby ta żywa woda, te rzeki wody żywej wypłynęły z naszego wnętrza. Świat musi dowiedzieć się prawdy. Jezus powiedział, poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. Najdrożsi, tylko prawda uwalnia z kajdan kłamstw, z kajdan szatańskich, ze zwiedzenia diabelskiego. Tylko prawda, a prawdą jest Jezus, może dać człowiekowi życie i to życie wieczne. Więc najdrożsi, będziemy się modlić o Polskę i o Radom, ale zapamiętajcie i przyjmijcie to w głębi serca, przyjmijcie to powołanie od Boga, aby napełnić ten świat Ewangelią, która jest mocą Boga ku zbawieniu. Najdrożsi, Duch Święty pragnie używać każdego z nas. Tam, gdzie jesteś każdego dnia, bądź świadkiem zmartwychwstania i oglądaj wielkie dzieła Pańskie. Ja głoszę Ewangelię piętnaście lat, prowadzę już taką działalność misyjną. Mam setki świadectw działania Ducha Świętego i wiem, że On jest bardziej realny niż wszystko, co widzą oczy fizyczne. Więc najdrożsi, pomódlmy się teraz, aby w naszym kraju, w Polsce, Jezus Chrystus, który jest bardziej realny niż to, co widzą oczy fizyczne, mógł wypełniać serca ludzkie mocą Ewangelii. Modlimy się, aby potężna moc Ducha Świętego dotykała serca zgubionych ludzi. Aby w Polsce były potężne ewangelizacje w miastach, na wsiach, aby Bóg wzbudzał ewangelistów, czyli was, ludzi, którzy zapragną ratować życie drugiego człowieka. Módlmy się, aby potężne niebiańskie znaki, cuda, potężne działania Boga działy się w naszym kraju, aby po prostu całe społeczności otwierały serce na Boga, aby nie martwa religia, ale żywa Ewangelia dominowała w naszym kraju. Cudowny Boże, oddajemy Ci Polskę i wiemy, że Ty bardziej pragniesz niż nawet my, aby w tym kraju działy się wielkie Twoje dzieła. Panie, oddajemy Ci Polskę i modlimy się, aby Twoja cudowna łaska zalewała ten kraj jak wody rzeki żywej. Panie, modlimy się, aby ludzie byli dotykani prawdą, aby głód Słowa Bożego pojawiał się w sercach Polaków, aby ludzie zapragnęli poznać prawdę, która ich wyswobodzi. Modlimy się, aby Pismo Święte było czytane w tym kraju, aby ludzie czytali Biblię i byli wykonawcami Słowa Bożego. Panie, modlimy się o to w imieniu Jezusa, abyś Ty był królem tego kraju i aby Twoi ludzie pełni Ducha Bożego ogłaszali żywą prawdę i ustanawiali Twoje królestwo w imieniu Jezusa Chrystusa. Modlimy się też o to miasto Radom. Jest to duże miasto, ponad dwieście tysięcy osób i modlimy się, aby Duch Święty przenikał serca ludzi, aby dotykał prawdą, aby ludzie widzieli i mogli doświadczyć żywego Chrystusa, który zmartwychwstał. Błogosławimy Radom w imieniu Jezusa Chrystusa. Modlimy się, aby prawda Ewangelii zalewała to miasto, aby powstawało coraz więcej społeczności chrześcijańskich, ewangelizacji, koncertów i aby chrześcijanie z Radomia zaczęli w potężnej mocy ducha zdobywać to miasto i aby byli ratunkiem dla zgubionych ludzi. Cudowny Boże, w imieniu Jezusa Chrystusa błogosławimy Radom. Amen.
Amen.